Powiem tylko o tym kawałku. On jest nagrany, to jest najstarszy mój utwór, który dzisiaj zagram. Chyba już ponad 10 lat ma, nawet 12. Niektórzy mówią, że przepowiedziałem przyszłość, bo w tym utworze mówię o eurokołchozie. Jazda z eurokołchozem. Moja ojczyzna Polska, nie Europa. Moja ojczyzna Polska. Moja ojczyzna Polska. Jedziemy, ostatni utwór. Ostatni beat. Precz z kołchozem! Precz z kołchozem! Dumny jestem, z jakiego pochodzę państwa, z jakiego miasta, jaka moja nacja, w czasach, gdy wszechobecna globalizacja, unifikacja. Ja jestem Polakiem, nie będę jak lakier klaskał, gdy chcą moją flagą mi gotów szastać. Podpisują kolejny klata, podpisali akta, o skutkach tego nie powiedzą w faktach. Choć milionowy nakład, lepiej nam jeszcze więcej nakład. Odwróć uwagę od tego, co naprawdę się dzieje naszym krajem, nie z Europejskiej Unii. Dumny z mojego kraju, mojej historii, nie z innych państw. Mało dla nas hojnych, dziś nie potrzeba wojny, by kraj ten osłabić. Polsko, kocham cię do granic! Moja ojczyzna Polska, nie Europa. Moja historia, naród, ja to kocham. Nie wyzbędę się nigdy polskości i poczucia narodowej tożsamości. Moja ojczyzna Polska, nie Europa. Moja historia, naród, ja to kocham. Nie wyzbędę się nigdy polskości i poczucia narodowej tożsamości. Chcą ogłupić się narodzie. Mówią, że patriotyzm już nie jest w modzie, że polska flaga nie jest na przodzie. Coraz gorzej w mediach i w rządzie, gdy antypolska menda do głosu dojdzie. Nie słuchaj jej i postępuj mądrze, zawsze z ojczyzną w zgodzie. Z tobą, Panie Boże, i także z tym, co masz w sercu. Patriotyzm, miłość do ojczyzny versus takie bzdury, pozbawione sensu. O równości zamiast hymnu oda do radości. W szkole coraz mniej polskości i historii narodu. Niedługo może jako przedmiot wyboru albo tylko po kryjomu. Jak podczas zaborów, ta kwestia nie tylko jednak mi nie daje spokoju. Wszyscy, ojczyzna, Polska, nie Europa. Moja historia, naród, ja to kocham. Nie wyzbędę się nigdy polskości i poczucia narodowej tożsamości. Moja ojczyzna Polska, nie Europa. Moja historia, naród, ja to kocham. Nie wyzbędę się nigdy polskości i poczucia narodowej tożsamości. Moja ojczyzna Polska, nie Europa. Moja ojczyzna Polska, nie Europa. Moja ojczyzna Polska. Moja ojczyzna Polska. Moja ojczyzna Polska. Moja ojczyzna Polska. Dziękuję bardzo.
Bóg zapłać serdeczny szacunek dla artysty, dla twórcy, ale tymczasem ta piosenka doczekała się pięknej ilustracji. Państwo patrzycie w tę stronę, a odwróćcie się o 180 stopni, co tam zwisa z wieży dzwonnicy kościoła Świętej Anny. Piękna rzecz. Nie wiem, jak długo powisi, ale w tej chwili możemy stwierdzić oficjalnie, że Plac Zamkowy w Warszawie jest strefą wolną od eurokomuny. Brawo!
Dziękuję bardzo za występ.
Dziękujemy. Kochani, to jest naprawdę piękne, że partię Grzegorza Brauna, ten nasz ruch tworzą różni ludzie. To prezes tak zwykł właśnie mówić, że ludzie są różni, mogą mieć różne talenta, różne gusta, ale właśnie to wszystko, co nas łączy, to jest miłość do ojczyzny i po prostu chęć uzyskania, odzyskania niepodległości. Niepodległość! Szanowni Państwo, właśnie tutaj już czeka. Za chwilę na tej scenie dla Państwa wystąpi człowiek, który na co dzień walczy o tę niepodległość w Sejmie. Wiceprezes Konfederacji Korony Polski, szef sztabu pana Grzegorza Brauna, człowiek, który zna odpowiedź na każde pytanie, zanim zostanie one często zadane. My to dobrze wiemy.